Witam Was po takiej dłuższej przerwie. Jak tam w którymś odcinku przy kopaniu mówiłem, że muszę zmienić tutaj rozdzielacz, żeby ta praca trolla była płynniejsza. No to teraz właśnie przyszedł czas na to. I tak mam zakupiony rozdzielacz sześciosekcyjny. Każdy się teraz zdziwi, dlaczego sześciosekcyjny, a nie cztero, jak jest w oryginale. A więc dlatego, że mam w planach, kusi mnie coś takiego, żeby przerobić te łapy na siłownik. Żeby nie trzeba było wychodzić, przestawiać tego tutaj bolców, tego siłowniczek i to się będzie ładnie chowało i wysuwało. Dlatego te sekcje zostaną na chwilę obecną zablokowane, ale w przyszłości do rozbudowy już tutaj mamy przygotowane, będziemy mieli, także tak to wygląda. Dobra, demontuję to wszystko. Tutaj muszę dorobić podstawę, no bo wiadomo, on jest dużo większy. Zakładamy, pompa przychodzi 80-litrowa, żeby była większa wydajność. Rozdzielacz też jest 80-litrowy. Także działamy. Tutaj jest podłączenie na rurki. Rurkami jest podłączony spływ i rurkami jest podłączony ten siłownik. Nie wiem, jak mi to będzie pasowało. Prawdopodobnie, no, nawet nie prawdopodobnie, na pewno to nie będzie pasowało, bo tu już jest tak, że powrót jest tutaj z tej strony. No muszę to tak zabudować, więc tu już muszę to połączyć wężem. Ta rurka wyleci całkowicie. No i co? No i zasilanie jest z tej strony znowu w tym. Także to też, no ale tu jest wężem połączone, także spokojnie. Zobaczymy, jak to będzie działało. Mam nadzieję, że to praca się zupełnie zmieni. Raz, że to tak kwadratowa taka praca była tego. Przy tych rozdzielaczach jest to, że jak sterujesz jedną sekcją, to w tym momencie druga sekcja nie działa.
To jest mniej więcej na zasadzie, abyśmy dołożyli drugi taki rozdzielacz i połączyli go przez tuleję ciśnieniową, to też tylko jeden rozdzielacz będzie działał. Albo ten, albo tamten. Nie ma tak, że obydwa naraz będą. Tak, rozdzielacz mam uwolniony. Sprawny. Działał do samego końca. Bez problemów. Tylko tak jak mówię, te kwadratowe ruchy to się nie nadaje do tego. Nie wiem, dlaczego to ktoś tak wymyślił. No, swoją drogą to tak innych nie było. Ale te rozdzielacze ogólnie są dostępne i są zarąbiście drogie. No to naprawdę jest wytrzymały rozdzielacz i bodajże w bizonach czy gdzieś tam są stosowane. Ale jakby ktoś był zainteresowany, to za dwie stówki go oddam. Dobra, muszę odkręcić tą blachę teraz tutaj i będę to miał przygotowane. Tak, podstawę mam przygotowaną. Nie wiem, jak to będzie pasowało. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Tu nam na dziurki fajnie pasuje. To podgięcie zrobiłem mniej więcej według tego starego. Tak, no to tutaj mamy wszystko. Fajnie, stabilnie to jest. Tu jeszcze dołożyłem takie wzmocnienia, żeby się to nie uginało, ale widzę, że jest fajnie, bardzo stabilnie. No zobaczymy, jak to będzie. Ewentualnie troszkę podoginamy sobie te rączki do sterowania. Także dobra. To teraz co? Teraz to, o czym mówiłem, te skrajne sekcje sobie zaślepimy. One będą, tak jak mówię, do sterowania w przyszłości tymi łapami, a A resztę będziemy podłączać. No i tutaj tak w tamtym było odwrotnie, bo tutaj mamy zasilanie. W tamtym żeśmy mieli z tej strony, więc wężem tu nie ma problemu, bo tutaj było zasilanie wężem, a tutaj była rurka na powrocie, więc tutaj musimy to zrobić teraz. Musimy to zrobić na wężu. Wygląda ten rozdzielacz tutaj naprawdę masywnie. Aczkolwiek chciałem rozdzielacz ze Skrawmetu. Zamawiałem jako rozdzielacz ze Skrawmetu, a przyszedł mi jakiś rozdzielacz Amberline Hydraulic. Nie wiem, co to będzie. Jak ktoś miał styczność z tym rozdzielaczem, to bardzo proszę o opinię. Już nie chciałem odsyłać. Zobaczymy, jak się to w ogóle będzie sprawdzać. <clears throat> Ważne, że jest 80-litrowy. Jako tako trolem nie pracujemy nie wiadomo ile. Więc mam nadzieję, że to tutaj posłuży też. I tu oczywiście pompę. Mamy piękną nówkę sztukę. Proszę, mamy reduktor nowiutki. I mamy potężną pompę, 80 litrów wydajności, więc powinna być moc. Muszę to wszystko zmontować, złożyć. Pompa jest potężna w stosunku do tamtej, no ale też wydajność pompy jest nieporównywalna. Dobra, mam to zalane. Weszło około pół litra oleju.
Także pompa gotowa do pracy. Odkładamy na bok. To będzie z obrotu pierwszy. Drugi. Moment, ten to mamy z wysuwania siłownika, czyli go damy do przodu. Czyli sterujemy rączką do przodu, wysuwanie siłownika.
Muszę, jose, muszę baczarować przestać. Buty się mi zdarły, buty się mi zdarły, na nowe mnie nie stać. Buty się mi zdarły, buty się mi zdarły, na nowe mnie nie stać.
Dobra, teraz mi trzeba od chowania siłownika. To będzie ten.
Miłeś mocny Boże, będzie nos pida pić. Nie mamy pieniążków, nie mamy pieniążków, za cóż będzie wapić. Nie mamy pieniążków, nie mamy pieniążków, za cóż
Tak, przeróbkę mamy zakończoną. Wszystko pozakręcane. W tym tygodniu na pewno przeprowadzimy próby pracy po tych wszystkich ulewach. Mamy troszkę poprawek na drodze, także tam zrobimy próby. Zapraszam Was za tydzień na relację, jak troll pracuje. A na dzień dzisiejszy dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do następnego. Hej!